Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do mojej kuchni i mam dla Was propozycję placuszki z batatów. Potrzebne są puree z jednego ugotowanego batata, jedna i jedna trzecia szklanki mąki pszennej, do smaku szczypta cynamonu i soli oraz potrzebne dwie łyżeczki proszku do pieczenia, jedna łyżka cukru waniliowego, dwie łyżki brązowego cukru, dwie łyżki roztopionego masła, sto gramów jogurtu naturalnego oraz dwa jajka. I teraz do naszych batatów dodajemy mąkę pszenną, proszek do pieczenia, cukier waniliowy i brązowy cukier, rozpuszczone masło, jogurt naturalny, dwa jajka. I teraz do smaku dajemy szczyptę soli oraz troszkę cynamonu. I oto moim takim przyrządem dokładnie wszystko mieszam, żeby składniki ze sobą się dokładnie połączyły. Nasza masa już jest wymieszana. Tak wygląda. Teraz na naszą rozgrzaną patelnię łyżką nasz układamy naszą masę na placki. Smażymy placki na suchej patelni. Placuszki już są zarumienione z pierwszej strony, teraz przerzucamy na, dru- na drugą stronę. I tak powinno wyglądać. Placki już mam gotowe, teraz będziemy serwowali. Tak wygląda moje gotowe danie. Ja posypałem y, kilka borówek do dekoracji i dałem i polałem dżemikiem. I teraz testujemy. Smacznego. Mm, przepyszne, bardzo mięciutkie. Mm. Petarda. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie, cześć.